Dzień dobry. Jak to życie nam udowadnia ponad wszelką wątpliwość dość, dość często, że głupota ludzka jest nieskończona. Ostatnio dostaliśmy, w ostatnich dniach dokładnie, przykład kolejny na to stwierdzenie, albowiem zdegenerowane Królestwo Niderlandów, czyli Holandia po naszemu, podało do jednego z europejskich sądów Słowację za to, że Słowacja zapisała sobie, jeśli pamiętam dobrze w konstytucji, że w gatunku ludzkim są tylko dwie płcie, mężczyzna i kobieta. No taka oczywistość, że nie ma co o tym dyskutować. Niemniej jednak degeneraci ideologiczni lewicowi pomyleńcy z Holandii poczuli się oburzeni i podali Słowację do sądu. Ciekaw jestem, jak to się dalej rozwinie. Niemniej jednak takie wydarzenie udowadnia nam dwie rzeczy. Że, jak już mówiłem, głupota ludzka jest nieskończona, plus z Unii Europejskiej trzeba rwać, bo siedzenie tam to zaszywanie się w worku z trupem.